Pierwszy dołek. Słuchajcie, witam wszystkich ponownie. Jestem znów na wykopkach. Znaczy jestem na wykopkach na polu nareszcie, tak jak mówiłem. Tu jestem. No i coś tutaj jest. Pierwszy dołek. Sprawdzamy. Jest. No jest tutaj coś. Coś. O, chyba to jest to. Tak. No, kawałek. Kawałek jakiegoś ołowiu. Zobaczcie, jest dołek. Był taki porządny sygnał. piętnaście. I wyszło co? Krzyżyk wyszedł. Także całkiem, całkiem porządny krzyżyk. Jest Jezusek z jednej strony i z drugiej strony. Tutaj to jest chyba ten śpiący w grobie, a tu na krzyżu. Dobra, do następnego dołka. Słuchajcie, jest dołek i jest trafienie. Nie wiem, czy nie gold. He, kurde, czy nie złoto, złoto jakieś. Patrzcie. Widzicie to? O kurde. O nie. A nie, myślałem, że już, że już jest w stu procentach złoto. A to jest chyba tylko pozłacana jakaś obrączka. Chyba miedziana. Trafiona jeszcze. Tak, złoto schodzi. Taki pierścień był. Złotem powlekany po wierzchu.
Szkoda, że taki połamany. No dobra. Mówi się trudno. Tutaj musiały być w tych y, kamienie jakieś w tych gwiazdach wyleciały. Czekajcie. O! Tak, były, były tutaj kamienie jakieś ozdobne. Dobra, do następnego. Jest następny dołek, słuchajcie. Nieduży. I zobaczcie, co wyszło. Widzicie? Tu jest, ha, ucho, guzior. Ale wielki guzior. Zobaczcie. Patrzcie, jaki guzior. Ale guzior, wielki. Ale płaski. O, duży, bardzo duży. Dobra. O, jak ładnie wysycha. Dobra, do następnego dołka. Słuchajcie, jest następny dołek. Patrzcie. Odsłonię. A zobaczcie, co wyszło z dołka. O, patrzcie. Krągłość. Pierwsza krągłość taka, która... A, jest dwadzieścia, dwadzieścia groszy w międzywojnie. He, super. Ale cynkowe, zajechane. Nie wiem, który. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. Tak. dwudziesty trzeci. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. Cynkowe. No niestety, no cynkowa. A tu piaseczek jest. To i tak jeszcze jest w niezłym stanie. Dobra, do następnego. Słuchajcie, jest następna krągłość. Dołek. I... No ale to też jest. Zobaczcie. Cynkowe, tylko to tym razem to dziesięć groszy. I też dwudziesty trzeci, pewnie ta sama seria, ale już jest zajechane. To już jest kiepski stan. Dobra, do następnego. Proszę bardzo, nieduży dołeczek. A z dołeczka wyszło, zobaczcie, co wyszło. O, widzicie? Ha! Międzywojnie, następne. Następne międzywojnie. Dwa grosze. Dwa grosze, ale to już jest gro-, dwa grosze mosiężne.
Już data. Patrzę. tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty. trzydziesty czwarty. Super moneta. Ha, super, cieszę się. tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty. Do następnego dołka. No i słuchajcie, jest to, co bez czego by nie było wyjścia. Zobaczcie. Ja wiem, co to jest. Dam wam do światła. Dwa ziko. Może tak lepiej? Nie wiem. Źle ustawiony jestem. Dwa ziko, zobaczcie. A jaki rok? Poczekajcie, przetrę. Kurde. Ale dzisiaj wiatr jest. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Pozdrawiamy. <clears throat> osiemdziesiąty rok. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pozdrawiamy. Dobra, następnego. Zobaczcie, jest dołek, ale w tym dołku są jeszcze sygnały. A tutaj wyszło co? Boratini chyba. Chyba tak. Jest Boratini. Już obeschło trochę. Tak, boratynka. Litewska. Wyraźnie bije, ładnie. Teraz sprawdzamy dalej. O, tutaj jest. Jeszcze jest. Nie ma. Nie ma. Poczekajcie. Jest. Jest następna Boratini. O! Ta już jest koronna z orłem. Zobaczcie. tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery. Dobra. Facjata jest. Jana Kazimierza. Dobra, do następnego. Albo jeszcze tutaj, bo tu jeszcze coś jest. Tak. Jeszcze jest jeden sygnał. Łopata. Głębiej. Było się zmyło. Słuchajcie. Jest.
Jest. Tutaj, słuchajcie, jest. Nie ma. Jest. O, jest. Słuchajcie, jest. Ale ta jest zajechana. To jest jakaś... O, słabo widać. Cokolwiek. Prawie nic nie widać. Dobra. Do następnego. No i słuchajcie, jest następny dół. Nie wiem, czy to już nie będzie bliżej końca dzisiaj, że będziemy się zaraz zwijać. No i zobaczcie, co jest. <laughs> Dawno nie było, co? Ale współczesna obrączka gołębia. O. zero dwa siedem pięć P L dwadzieścia jeden. O, jest numer, trzeba by było sprawdzić w spisie, skąd to jest. No, ale współczesna bardziej. <clears throat> Dobra, do następnego. No i słuchajcie, jest dół. Taki dosyć sporawy. I coś z tego dołu, dołu wyszło. Patrzcie tutaj. Patrzcie, patrzcie. Pokażę wam, co to jest. Chyba to jest to. Nie, to nie jest to. Hmm. Tutaj gdzieś jest coś. Zobaczymy. Mhm. Jeszcze nie wykopane. Dobra, poczekajcie. I słuchajcie, jeszcze musiałem pogłębić ten dół. Wydawało mi się, że tam sygnał był, ale tam jakaś blaszka, a tu zobaczcie, co jest. Też okrągłość. Myślałem, że moneta i to srebrna, a to nie, to jest guzior. Guzior i są jakieś napisy pod spodem. Fejne. Fejne. Dobra, do następnego. I być może ostatniego, jeśli już nic nie będzie, to to będzie zakończenie także na tym dołku. Dobra, trzymajcie się na razie. No i zobaczcie, dołek jest i zobaczcie, jaki kotlet wyszedł z dołka. Kawał żelastwa. Od maszyny, od ciągnika pewnie jakiegoś. Ale ciężkie jest. Biorę. Dobra.
Słuchajcie, jest coś, dołek jest, widzicie? O. Jest coś bardzo małego, bardzo. Maciupkie praktycznie. Nie wiem, czy to jest jakiś denarek. Coś jest. Ale co to jest? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Maciupeńkie. Mniejsze od boratynki i to dużo mniejsze. Coś tam widać na tym. Może jak to przemyję, jeszcze coś tam, coś tam, coś tam. Nie wiem. Bardzo ciekawe. Druga strona jest tam mniej już widoczna, także brudna bardziej. No druga strona, tak jak widzicie, o, niespecjalnie, bo brudna. Coś tam wychodzi, ale nie wiem, co to jest. Dobra, do następnego. Jest dół. I z dołu wyszła boratinka. Taka trochę, nie, nie wiem, czy tak, czy to jest oryginał, czy fals, ale boratynka. Druga strona taka, no nie wiem. Dobra. Już jest naprawdę ostatni dołek, bo już jestem pod samochodem praktycznie. I z dołu weszło krągłość. To jest jeden grosz, tylko hmm. No dobra, jeden grosz, ale który rok? Yy, no nie widać. Na pewno jeden grosz tysiąc osiemset jedenasty chyba. Yy, jak jedenasty, no to Księstwo Warszawskie, widzicie. Dobra, to by było na wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia i do usłyszenia na następnym spotkaniu. Trzymajcie się.